Mam realny wpływ na poprawę efektywności pracy na instalacjach produkcyjnych. Kupuję usługi, które zwiększają bezpieczeństwo, skracają czas produkcji, poprawiają efektywność pracy danej instalacji, przykładowo poprzez wymianę jakiegoś elementu. Dzięki temu firma może osiągać lepsze wyniki. Od zgłoszenia zapotrzebowania muszę zrozumieć, co chcemy w firmie usprawnić. Projekty, którymi się zajmuję, są różnorodne i wielobranżowe. Lubię rozmawiać z ludźmi, a komunikacja to nieodłączny element mojej pracy. Nie sposób znać się na wszystkim, dlatego w procesie zakupowym uczestniczą eksperci w swoich dziedzinach, odpowiedzialni za techniczną część procesu zakupowego. Są oni bezcennym wsparciem. Oprócz codziennych obowiązków chętnie uczestniczę w różnych akcjach wolontariackich. Nazywam się Grażyna Stadnicka i jestem specjalistą w dziale zakupów rozwojowych i odtworzeniowych. Jestem ambasadorką marki pracodawcy.